Cześć widzowie, dzisiaj e, dzisiaj e, ten e, robimy z moim tatą i ze mną eksperyment, e, czyli wkładamy świeczkę do mikrofalówki i, i zobaczymy, co się stanie. No, no normalna świeczka.
No.
No nic takiego przecież. Nie. I to, widzowie, by było tyle. Taki krótki film. Yy, no i, i to wszystko. Subskrybujcie kanał i zostawiajcie łapki w górę. Yy, I trzymajcie się, pa!